Z Piotrem Soroczyńskim, głównym ekonomistą Krajowej Izby Gospodarczej, porozmawiamy dzisiaj na temat kondycji polskich przedsiębiorstw. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Proszę powiedzieć, jak Pana zdaniem, w jakiej kondycji znajdują się obecnie polskie przedsiębiorstwa, zwłaszcza te z sektora małych i średnich przedsiębiorstw?
O, wyjątkowo trudno jest dać jednoznaczną odpowiedź. My z natury jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jak obserwujemy dane makroekonomiczne, no to widzimy, jaki jest taki przeciętny wzrost gospodarczy w kraju i wiemy, że komuś tam idzie kilka punktów procentowych słabiej, komuś idzie kilka punktów procentowych lepiej, ale w ostatnim czasie to jest wyjątkowo niereprezentatywne. Przyznam, że czasami jest tak, że nam, ekonomistom, nawet trudno jest się połapać, tak do końca sobie wyobrazić przy tych bardzo dużych zmianach, które widzimy we wskaźnikach, choćby wypada porównać ostatnie dane o PKB, tam był wzrost 11%, rok do roku blisko 12%, a tak naprawdę rok temu było minus 8% i trudno się tak wprost wyczuć, gdzie jesteśmy w tej chwili z sytuacją ekonomiczną, ale jeżeli by na przykład porównać to do tego, co się działo w 2019 roku, no to w pierwszym kwartale tego roku wzrost był w stosunku do 19 1% i 0,1, a w drugim kwartale 1,7. Ale tutaj też widać dobre zróżnicowanie, bo przemysł jest 10% powyżej tego, co wypracował w 2019, natomiast restauracje i hotele wypracowały zaledwie 25% tego, co w roku 2019, więc widać, że tam jest nadal zastój.
Biorąc pod uwagę to, o czym Pan mówił, wiemy też, że wielu przedsiębiorców przesuwa inwestycje w czasie, chociażby po to, żeby pokryć bieżące potrzeby. Czy Pana zdaniem to jest dobra strategia?
Oczywiście w sposób naturalny my przede wszystkim obserwowaliśmy bardzo duże zamieszanie w zakresie inwestycji. Ono było spowodowane tym, że przedsiębiorcy mieli bardzo dużą niepewność, co będzie w przyszłości, ale też część przedsiębiorców musiała używać zapasy, które stworzyła we wcześniejszych latach działalności i wydawało się, że będą przeznaczone na inwestycje, no musiała przeznaczyć na bieżące ratowanie tego, co jest w firmie przy dużo słabszej koniunkturze.
A jakie kwoty chcą inwestować przedsiębiorcy właśnie z tego sektora małych i średnich firm? I czy rozważają jakieś inne źródła finansowania oprócz tych zasobów, które mają zgromadzone?
Oczywiście jest tak, że przez bardzo długi czas, kiedy żeśmy robili badania, no podstawowym źródłem finansowania dla bardzo wielu firm były zasoby własne właściciela, tak? Te, które on był w stanie zgromadzić, być może z jakiejś innej działalności, być może też często zadłużając się, ale jako osoba prywatna, a nie jako firma. To było złożenie tak naprawdę dwóch rzeczy. Po pierwsze, przedsiębiorcy nie lubili być zależni od świata finansowego w tym kawałku swoim biznesowym, tak?
A po drugie też troszeczkę było tak, że świat finansowy nie do końca chętnie patrzył na to kredytowanie długoterminowe, które jest związane z procesem inwestycyjnym. Zupełnie inaczej było na przykład z kredytem obrotowym, który był dostępny, był proponowany klientom, natomiast z tym inwestycyjnym bywało różnie, tak? Natomiast w ostatnich latach to się ewidentnie zmienia, no bo po pierwsze nastawienie i przedsiębiorców, i świata finansowego się zmienia, więc tu jesteśmy ewidentnie bliżej wypracowania porozumienia, ale też pojawiają się nowe formy wspierania inwestycji, leasing czasami, wynajem długoterminowy robiony przez jakąś firmę, która, że tak powiem, oddaje do dyspozycji przedsiębiorcy coś. Więc to są różne nowe formy, nowe pomysły i one są w tej chwili bardzo ważne, bo nie tylko zmienia się ta mentalność przedsiębiorców, ale co dla inwestycji jest szczególnie istotne dla tych najmniejszych, to to, że zmieniły się potrzeby klienta, zmieniły się potrzeby inwestowania, dużo wyżej jest próg rozpoczęcia biznesu. Kiedyś przy wielu biznesach wystarczyło zaangażowanie liczone, nie wiem, w dziesiątkach tysięcy złotych, żeby otworzyć mały, mały lokal handlowy albo mały lokal gastronomiczny. W tej chwili, żeby otworzyć podobne coś, tylko oczywiście tam będzie lepsze wyposażenie, lepszy wystrój, no to trzeba już mieć środki liczone w setkach tysięcy. I proszę zobaczyć, że ta reguła też działa dla tych inwestycji większych, zwłaszcza tych przemysłowych, gdzie no, kiedyś było potrzeba setki tysięcy na jakąś maszynę i urządzenie, teraz te ciągi technologiczne są droższe, te wymagania są, znaczy te maszyny są bardziej wyrafinowane i oczywiście więcej kosztują. Stąd i większy popyt na finansowanie z zewnątrz, no bo tych środków własnych nie starcza już na tak duży procent inwestycji.
Mówiąc o finansowaniu z zewnątrz, miał Pan na pewno na myśli kredyty bankowe, a ja chciałam jeszcze dopytać, co myślą przedsiębiorcy na temat funduszy unijnych, które będą dostępne w tej perspektywie obecnej.
Przedsiębiorcy bardzo intensywnie myślą o funduszach unijnych i warto wskazać, że myślą o nich dwutorowo. My zazwyczaj, kiedy jako tacy zwykli szarzy zjadacze chleba myślimy o funduszach unijnych, pamiętamy o ich jednej funkcji, znaczy one pozwalają coś gdzieś u nas załatwić w ten sposób, żeby było lepiej, ładniej, prawda? My widzimy ten postęp związany z zainwestowaniem tych środków. Czasami to jest kwestia tego, że w lepszych miejscach mieszkamy, że są jakieś, że tak powiem, sprawy kultury rozwiązane, że no, gdzieś czasami infrastruktura się poprawia, tak? Ale to jest jedna strona tego całego medalu, bo druga to jest to, że musi przyjść ktoś, jakiś przedsiębiorca, który dostarczy towary i usługi, żeby to coś zrobić, tak? Więc przedsiębiorcy i myślą o tych funduszach z punktu widzenia takiego, co mogą u siebie poprawić w firmach dzięki tym funduszom, ale z drugiej strony też patrzą, gdzie mogą być zaangażowani w wydawanie tych pieniędzy, no bo to jest oczywiście bardzo, bardzo ważne. W przypadku małych firm szczególnie istotny jest ten rynek lokalny. Bardzo dużo samorządy zamawiają u swoich lokalnych przedsiębiorców, no bo oni są na miejscu, oni wiedzą, co trzeba zrobić, w jaki sposób się najlepiej dopasować do wymogów i w sposób naturalny to jest duży strumień środków, które oni mogą wykorzystać. Natomiast z drugiej strony też pamiętajmy, że <clears throat> trzeba mieć pewną Pewne takie wyczucie skali z jednej strony dla poszczególnych przedsiębiorstw, dla poszczególnych zadań, to są przeogromne środki te fundusze unijne. Natomiast jeżeli je porównamy z całością naszej gospodarki, no to też nie jest taka niepohamowana lawina, tak? To jest jakiś ułamek, jakiś procent tego, co w ogóle robimy w gospodarce i w sposób naturalny z punktu widzenia poszczególnych przedsiębiorstw to może być bardzo ważne, czy branż, ale to też nie jest tak, że to są środki, które albo uruchomią, albo zupełnie zatrzymają naszą gospodarkę. Tak, my będziemy nadal pracować, natomiast albo trochę nam będzie łatwiej, trochę zrobimy więcej, albo troszeczkę mniej.
Proszę powiedzieć, jak z perspektywy małych i średnich firm wygląda cyfryzacja, automatyzacja i robotyzacja? Bo wiadomo, że duże przedsiębiorstwa w tym procesie bardzo mocno uczestniczą, wprowadzają te innowacyjne technologie. Jak to wygląda w mniejszych firmach?
My się bardzo mocno wpisujemy w te wszystkie nowe rozwiązania. Często badania wskazywały na to, że w Polsce jest dosyć takie powszechne poczucie, że tak, na przykład korzystanie ze zdobyczy świata cyfrowego jest super, ale zajmę się tym za rok, dwa czy trzy. No i tak naprawdę wiosną zeszłego roku praktycznie wszystkie firmy stanęły przed ścianą i albo się wczeszę w ten trend, albo mnie nie ma za miesiąc, tak? Bo to dotyczyło i kwestii komunikacyjnych, trzeba było się nauczyć pracować na odległość bez spotkań, trzeba się było nauczyć dotrzeć do klienta bez takiego bezpośredniego spotkania, ale też i dzięki temu znaleziono nowe kanały dystrybucji, no bo przecież te kanały dystrybucji, takie tradycyjne sklepy były przez długi czas zamknięte, a dla niektórych branż naprawdę bardzo długo. Stąd było bardzo dużo tych poszukiwań. Często część przedsiębiorców mówiła do nas, że zazwyczaj to było tak, że świat realny i świat cyfrowy to była tak troszeczkę jak tort i wisienka na torcie. No i właśnie od wiosny zeszłego roku te proporcje się odwróciły, tak? Zaczęli więcej działać w świecie cyfrowym, a świat taki realny, czyli takie normalne dostawy gdzieś do sklepu, takie bezpośrednio realizowane tymi kanałami, no zeszły na drugi plan, chociaż to też oczywiście są bardzo ważne. Przedsiębiorcy bardzo dostrzegli, zwłaszcza ci mali, to, że dzięki uczestnictwu w świecie cyfrowym mogą mieć zupełnie nowy kontakt z klientem. I jak kiedyś widzieli klienta w swoim najbliższym otoczeniu, to teraz dzięki wejściu w świat cyfrowy natychmiast klientem jest cała Polska, tak naprawdę cały świat w przypadku części wyrobów. I to jest kapitalna zmiana, do której też zmuszeni przejść, przyzwyczaili się i korzystają pełnymi garściami.
I podsumowując tak bardzo krótko, jaka jest przyszłość firm z sektora MŚP w popandemicznej rzeczywistości?
Myślę, że jest kilka wyzwań, przed którymi stoją firmy, bo oczywiście jest obawa o to, w jaki sposób poukłada się światowa koniunktura, czy my nadal się będziemy w stanie wpisywać we wszystkie zagrożenia i też szanse. Tak? Oczywiście firmy będą się musiały też nauczyć żyć w zupełnie innym systemie przepisów, to jest przed nami. Myślę, że firmy też będą musiały zauważyć, że świat pędzi wręcz w taką stronę, że najlepiej idzie wszystkim tym, którzy są duzi. I to jest trochę taki świat, który wypycha na margines tych najmniejszych. My musimy się zacząć w trybie takim przyspieszonym uczyć wspólnego działania, zwiększania firm dzięki temu, że kilka małych współpracuje i na przykład robi wspólny większy podmiot, który jest odporniejszy na zawirowania, może sprzedać więcej, może być bardziej efektywny, zgodnie z takim hasłem, że lepiej jeść tort w pięciu niż byle co samemu, tak? Więc to jest dosyć duże wyzwanie, ale ja myślę, że mimo tych wszystkich trudności, które się rysują dla nas, my jesteśmy niebywale przyzwyczajeni do tego, żeby działać w takiej zmiennej sytuacji. To jest zazwyczaj coś, co nas premiuje w przeciwieństwie na przykład do, nie wiem, części kolegów choćby ze starych krajów Unii, dla których jeżeli przychodzi zmiana raz na 5 lat, to dla nich to jest koniec świata, a my przeżywamy 3 czy 4 w roku i jakoś sobie radzimy, tak? Więc taki trudny okres może być też dla nas bardzo dużą szansą, chociaż jest sporo zagrożeń.
Dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był Piotr Soroczyński, Krajowa Izba Gospodarcza, Katarzyna Walterska, ISB News.